Witajcie, jestem Dawid dwanaście, a to jest CUBEHARD News. Od dwóch dni pojawia się Mroczny Szkielet. Dajcie nam znać, jak podoba wam się to wydarzenie i co byście w nim zmienili. Od dzisiaj zrzuty pojawiają się co dwie godziny. Teraz będziecie mogli zdobyć jeszcze więcej nagród. Od siedemnastej uruchamiamy grupowy teleport. Życzymy udanych klep. A już jutro od dziewiętnastej najważniejsze wydarzenie na serwerze. Uruchamiamy działanie T N T na terenach gildii. Topowymi graczami na ten moment są Mixu, Happy i Oskarioski. Graczem z największym czasem na serwerze jest Deciasny. Topowymi gildiami są gildie A W E, E S S A i A N D R. Przypominam o turnieju Build Battle. Podczas turnieju przez dwie godziny będziecie musieli zbudować budowlę o tematyce wytypowanej na początku. Będziecie mieli do dyspozycji teren czterdzieści na czterdzieści kratek. Każdy będzie miał równą szansę na zgarnięcie nagrody. Nagrodą za pierwsze miejsce jest piętnaście tysięcy monet. Łączna pula nagród to dwieście pięćdziesiąt złotych. Aby zapisać się na konkurs, należy na stronie głównej cubehard kropka net zaznaczyć Dołącz teraz. Ja jestem Dawid dwanaście, a to było CUBEHARD News.